I teraz tak, jakie są, żebyście też teraz wiedzieli, bo ta faza druga, powiem Wam, że uważam, że większość z osób, które zaczyna pracę z rozwojem, już tam coś wie, już gdzieś zaczyna coś stosować, przeczyta, że mogą wszystko, jest właśnie teraz w tej fazie drugiej poziomu. Ja Wam powiem o ich cechach charakterystycznych, a Wy się zastanówcie, ok? Po pierwsze, szukanie magicznej techniki. Po drugie, reakcja na okoliczności zewnętrzne. Nie dla siebie, żeby wrócił, żeby coś dostać. Nie dla ciebie, ok? I ostatnia cecha charakterystyczna to jest gaszenie pożarów, a nie szukanie ich przyczyn. Czyli widzę, że tu mi się nie idzie, no dobra, to przeafirmuję, to przemedytuję, to nie zastanawiam się, co zrobić, żeby nie było tych pożarów, tylko skupiam się na to, żeby je ugasić, tylko że one znowu się wzniecają, znowu się wzniecają. I to jest jak wiecie, jak chomik w kołowrotku, ok? I teraz uważajcie, będąc we śnie, na tym pierwszym levelu, na tej pierwszej fazie, większość, nie wszyscy, ale większość z Was zaczyna pracę, szukanie nawet tej magicznej techniki, no to już macie fazę wyżej.